Słuchajcie, dzisiaj piątek, czyli ostatni dzień promocji leksykonu do samodzielnej nauki słów. Tylko do godziny 24 ten leksykon możecie kupić w cenie 79 zł. Później cena wzrasta do 119 zł. Leksykon jest świetny właśnie do samodzielnej nauki słów, ponieważ poznając wszystkie słowa widzimy przykładowe, proste zdania z tymi słowami, więc widzimy, w jakich sytuacjach, w jakich kontekstach tych słów możemy użyć. Mamy mnóstwo ciekawostek, na przykład jak powiedzieć, że coś jest za krótkie, za wąskie, za długie, jak powiedzieć woda gazowana, woda niegazowana. Takie ciekawostki urozmaicają bardzo naukę i szybciej takie ciekawostki też zapamiętujemy. Gdy wprowadzam czasowniki w tym leksykonie, to każdy czasownik jest odmieniony przez osoby, z każdym czasownikiem zbudowane jest przykładowe zdanie, a także do większości czasowników mamy też przykładowe konteksty, w jakich sytuacjach właśnie tego czasownika możemy użyć. Mamy zdanie oczywiście w języku niemieckim, tłumaczone na język polski. Leksykon kupicie na mojej stronie niemieckizprzyjemnością.com, zakładka sklep. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie na mojego maila. W skład tego leksykonu wchodzi e-book, MP3, który jest praktycznie oddzielnym tworem, który możecie gdzieś sobie słuchać bez konieczności patrzenia na leksykon, ponieważ ja tam Wam wszystko wyjaśniam, wszystko opowiadam, tak jakbym siedziała praktycznie obok Was i prowadziła z Wami zajęcia, ponieważ tam wszystkie, daję Wam mnóstwo przykładów z tymi słówkami, także śmiało możecie sobie odsłuchiwać to MP3 w drodze na przykład do pracy. I w zestawie znajdują się także fiszki, które są świetną formą do powtórek właśnie słownictwa i całych zdań. Niemieckizprzyjemnością.com, zakładka sklep. Tam znajdziecie leksykon.